Jeśli chcesz wprowadzić się bez stresu, kosztów i remontowych niespodzianek, ten dom jest dla Ciebie. To idealna propozycja dla osób, które nie mają czasu ani ochoty na długie prace budowlane, a jednocześnie marzą o domu, który urządzają dokładnie po swojemu. Nieruchomość przeszła gruntowny remont, dzięki czemu oszczędzasz miesiące pracy, nerwy i dziesiątki tysięcy złotych. Najtrudniejsze i najdroższe etapy są już za tobą. Ty decydujesz tylko o stylu wnętrza. Dom oferuje solidną nową bazę, nowe instalacje, nowy dach, ocieplony strop oraz nowoczesne ogrzewanie. To oznacza komfort, bezpieczeństwo i realne oszczędności na co dzień. Wnętrze zaprojektowano z myślą o funkcjonalności. Cztery przestronne sypialnie zapewniają prywatną przestrzeń dla każdego domownika. Do dyspozycji są również dwie łazienki oraz dwa pomieszczenia gospodarcze lub garderoby. Duży salon z wyjściem na przyszły taras to idealne miejsce na wspólne chwile i relaks, a kuchnia z możliwością wyjścia do ogrodu daje ogromny potencjał aranżacyjny. Nowoczesne technologie, takie jak ogrzewanie podłogowe, pompa ciepła i panele fotowoltaiczne, zapewniają niskie koszty utrzymania i święty spokój na lata. To dom z potencjałem, idealny dla dużej rodziny, dwóch rodzin lub jako pewna inwestycja. Całość położona jest w zielonej i spokojnej części Rybnika, z szybkim dojazdem do centrum. Tu zyskujesz ciszę, przestrzeń i wygodę życia. Każdego dnia.